Give me the key.
Daj mi kluczyki.
No way.
Nie ma mowy.
On Saturday, a young farmer from Mount Lara claimed he was abducted by a beautiful alien wearing an electrically charged spacesuit.
Młody farmer z Mount Lara twierdzi, że został w sobotę porwany przez piękną kosmitkę ubraną w elektrycznie zasilany kosmiczny kombinezon. Łapać złodziejkę!
What's the matter?
O co chodzi?
I think Ashka's here.
Myślę, że to Aszka. Film produkcji australijskiej, zrealizowany we współpracy z Telewizją Polską. Dwa światy, odcinek 21. Scenariusz. Występują. Zdjęcia. Muzyka. Reżyseria Noel Price.
Thanks, Nath, but, well, it's over between me and Katrina, so I won't be needing these anymore.
Dzięki, Nathan, ale między mną a Katriną wszystko skończone. Nie będę już ich potrzebował.
Well, what about the tape?
A co z taśmami?
Tapes.
You promised to tape what you and Katrina said to each other.
Obiecałeś nagrywać wasze rozmowy.
It was going to be the basis for my first novel.
Zamierzałem oprzeć na nich fabułę mojej pierwszej powieści.
Oh, those tapes.
Te taśmy były wspaniałe.
Oh, mate, they were hot.
Excellent.
Doskonale.
Well, where are they?
Gdzie są? Katrina je spaliła w chwili szaleństwa.
Katrina burnt them, yeah, in a fit of mad passion. Sorry, mate.
Przykro mi, chłopie.
Alex, have you seen this?
Widziałeś to?
Alien beauty wreaks havoc.
Piękna kosmitka sieje spustoszenie w mieście.
<laughs> Wow! She must have come for my body.
Przybyła, żeby zapolować na mnie.
I don't think it's an alien.
Nie sądzę, żeby przybyła z kosmosu.
It must be Ashka.
Jestem przekonany, że to Aszka.
What, the Spellbinder?
Mistrzyni magii?
What's she doing here?
Co ona tutaj robi?
She was banished, but she's got a power suit.
Została skazana na wygnanie.
Ashka's dangerous.
Niestety ukradła kombinezon energetyczny.
We've got to find out what she's up to.
Well, how? I mean, how are we going to find her?
Jest niebezpieczna. Ale jak ją odnaleźć?
I don't know.
Nie mam pojęcia.
Hey, Katrina. Must be really hard having to see her every day.
To chyba straszne widywać ją dzień w dzień.
Huh?
Co?
Oh, yeah.
Ach tak.
Oh, it's like a dagger piercing my heart.
To jak sztylet drążący moje serce.
What are you talking about?
O czym ty mówisz? Nie wiesz?
Haven't you heard?
Alex zerwał z Katriną.
Alex busted up with Katrina. You and Katrina?
Ty i Katrina?
Yeah, see you later, Nathan.
Tak. Pogadamy później, Nathan.
Katrina, I'm really sorry about what happened.
Przepraszam cię.
I'm not talking to you.
Nie rozmawiam z tobą.
But something weird's happened.
Zdarzyło się coś nieprawdopodobnego.
All right, settle down.
Siadajcie. Alan, opowiedz, co ci się przytrafiło dzisiaj rano.
Alan had a problem this morning that the rest of us can learn from. Alan?
Wszystkim ku przestrodze.
Well, I didn't want to lose my homework, so I stuck my disc on the refrigerator with a magnet.
Bałem się, że zapomnę pracy domowej. Przyczepiłem więc dyskietkę magnesem do lodówki i wszystko diabli wzięli.
Now it's all scrambled.
Thank you, Alan.
Dziękujemy.
It's not just magnets that can affect a computer disk.
Może to spowodować nie tylko magnes. Uszkodzić dyskietkę może wszystko, co wytwarza pole magnetyczne.
Anything that produces an electromagnetic field can do it. Televisions, mobile phones, power lines.
Telewizory, telefony komórkowe, linie wysokiego napięcia.
Yes, please.
Słucham?
Is it true that living near power lines is dangerous?
Czy to prawda, że mieszkanie w pobliżu linii wysokiego napięcia może być niebezpieczne dla
There's evidence to suggest that, yes.
Miss, how can we detect an electromagnetic field?
zdrowia? Istnieją dowody, że tak. Jak można wykryć pole elektromagnetyczne?
With an instrument called a magnetometer.
Przy pomocy magnetometru.
Could we build one?
Czy moglibyśmy go sami zrobić?
I suppose so. Why?
Sądzę, że tak. Po co?
Well, Alex and I could measure the level of electromagnetic radiation around the school.
Chcielibyśmy z Aleksem zmierzyć poziom promieniowania elektromagnetycznego wokół naszej szkoły.
We could do it as a special project.
Możemy to zrobić w ramach zajęć dodatkowych.
Good idea. If you come and see me at lunchtime, I'll help you with the equipment.
Dobry pomysł. Przyjdźcie do mnie w czasie przerwy obiadowej, to pomogę wam dobrać sprzęt.
All right.
A teraz otwórzcie książki na stronie 58.
Open up your textbooks to page 58.
What are you doing?
Co ty wyprawiasz?
I need more work like I need a hole in the head.
Potrzebne mi te dodatkowe zajęcia jak dziura w moście.
Power suit is electromagnetic.
Kombinezony mistrzów wytwarzają silne pole elektromagnetyczne.
If we build a magnetometer, the next time Ashka uses it, we might be able to trace her.
Przy pomocy magnetometru może uda nam się namierzyć Aszkę.
In Paul's world, they have buildings made of glass that are taller than the tree.
W świecie pola domy są zbudowane ze szkła. Wszystkie są wyższe od drzew.
Why would anyone want to live in a building everyone can see into?
Dlaczego chcą mieszkać w domach, do których każdy może zajrzeć?
At nighttime, they light up like the stars.
W nocy świecą jak gwiazdy.
Hold this while I get some more.
Przytrzymaj to. Zaraz przyniosę resztę.
If we were in Paul's world, you could come up in a lift.
Gdybyśmy byli w świecie pola, mógłbyś użyć do tego windy.
It's like a little room that takes you to the top of the building.
To taki mały pokoik, który się podnosi aż pod sam dach.
Brianna, keep your mind on your work.
Skup się na tym, co robisz.
Is anyone thirsty?
Może się czegoś napijecie?
Ma, in Paul's world, they have drinks in cans full of bubbles.
W świecie pola mają napoje w puszkach, są pełne bąbelków, które pędzą do góry.
They go right up your nose. Sorry.
Przepraszam.
If you're going to spend all day dreaming of Paul's world, go and do it in the fields, where you can do any damage.
Jeśli chcesz spędzić cały dzień na marzeniach o świecie pola, rób to na łące. Tam nie narobisz szkód.
When the meter detects a magnetic field, it beeps.
Gdy licznik wykryje pole magnetyczne, robi bip.
Then you move the coil until you get the highest reading.
Wtedy obracasz zwojem, aż znajdziesz punkt, w którym dźwięk będzie najintensywniejszy.
It gives you the direction.
To wskazuje kierunek.
Okay, get the magnet and we'll try it out.
W porządku, weź magnes, wypróbujemy go.
What are you two up to?
Co wy tu knujecie?
We think Ashka's in our world.
Myślę, że Aszka jest w naszym świecie.
We're building this detector to try and track her down.
Robimy detektor, żeby ją wyśledzić.
Hey, what's wrong with it?
Nie działa.
I don't know.
Nie wiem dlaczego.
Let me have a look.
Pokażcie mi.
Yeah.
You boys think you're so clever.
Wy, mężczyźni, zawsze uważacie się za najważniejszych, bo zwykle tak jest.
We are. Usually.
Not this time.
Nie tym razem.
Put the batteries in the wrong way.
Włożyliście baterię złą stroną.
If we had two detectors, we could pinpoint the signal from two directions.
Gdybyśmy mieli dwa detektory, moglibyśmy wychwytywać sygnały z dwóch różnych miejsc.
Does this mean you're gonna help them?
Czy to znaczy, że chcesz nam pomóc?
We'll split up.
Rozdzielimy się.
When you get a reading, mark the direction on the map, and we'll meet back at Alex's in a couple of hours and compare results.
Kiedy usłyszysz sygnał, zaznacz kierunek na mapie. Potem spotkamy się u Aleksa i zestawimy wyniki.
If we still had those two-way radios, we could keep in contact.
Gdybyśmy nadal mieli krótkofalówki, moglibyśmy od razu wyznaczyć obszar, gdzie jest Aszka.
We could triangulate Ashka's location straight away.
Kiss me.
Pocałuj mnie.
In your dream?
Możesz sobie pomarzyć tylko raz.
A little while for Nathan.
Dla Nathana.
Katrina!
Katrina, get in the car.
Szybko do samochodu.
Mum, it isn't what you think.
Mamo, to nie jest tak, jak myślisz.
It's for a science project.
To eksperyment naukowy.
I can't trust you out of my sight for 1 second, can I?
Nie można cię na chwilę spuścić z oczu.
But Mum, it's...
I haven't got time to argue.
Nie mam czasu sprzeczać się z tobą.
I've got a hairdressing appointment in town.
Umówiłam się u fryzjera w centrum.
I've got homework to do.
Ale ja muszę odrobić lekcję.
I'll drop you at the library. You can do your homework there.
Zawiozę cię do biblioteki. Tam je odrobisz.
Are you and Katrina back on again?
Znowu jesteście z Katriną?
Well, yeah. But her mother still hates me.
Tak, ale jej matka wciąż mnie nie znosi.
She won't let me call her or even see her.
Nie pozwala Katrinie widywać się ze mną, ani nawet rozmawiać przez telefon.
It's hopeless.
To beznadziejne.
Unless...
Chyba że co?
Unless what? Can I have those radios back?
Mógłbym znowu pożyczyć krótkofalówki?
Thanks, Mum.
Dzięki, mamo.
Sorry, we're closed.
Przykro mi, już zamknięte.
Oh, I don't want to buy anything.
Nie chcę niczego kupować.
I'm doing an article on strange happenings for my school newspaper.
Piszę artykuł o dziwnych zdarzeniach do naszej gazetki szkolnej.
Could you tell me what happened here?
Proszę powiedzieć, co się tutaj wydarzyło.
I don't mean to be rude, but we're very busy.
Nie chciałbym być niegrzeczny, ale jesteśmy bardzo zajęci.
I have to replace all the stock.
Muszę wymienić cały towar.
Why?
Dlaczego?
The whole lot's ruined.
Ta kobieta namagnetyzowała dosłownie cały sklep.
That, whatever she was, magnetized everything in the shop.
We found her!
Mamy ją.
No, that's the background radiation of the city.
Nie, to tylko normalne promieniowanie miasta.
We have to adjust our detectors to ignore that.
Musimy tak wyregulować detektory, żeby tego nie łapały.
Then if they start beeping, we'll know it's Ashka.
Wtedy może wychwycimy sygnały Aszki.
Okay, you go that way, I'll go the other.
No dobra, ty idź w tym kierunku, a ja pójdę w tamtym.
The further apart we are, the easier it'll be to pinpoint her.
Im bardziej oddalimy się od siebie, tym dokładniej ją namierzymy.
If she's still here, if she uses the power suit, and if the detectors work.
Pod warunkiem, że ona tu jest i że użyje kombinezonu i że detektory zadziałają jak trzeba.
Excuse me, could you tell me which way north is?
Przepraszam, gdzie jest północ?
That way.
Tam.
Thanks.
Dziękuję.
I'm picking something up.
Chyba coś mam.
Me too. What direction?
Ja też. Jaki kierunek?
West.
Zachodni, północno-zachodni.
Northwest. I'm at Circular Quay.
Jestem na Circular Quay.